Ta jest większa. Widzisz ją?
Wysyp meduz dzisiaj.
No to jest dużo.
No.
Tam jest kolejny. To znaczy tak.
Fajnie, że to jest, że to sobie faluje i pływa, ale że jest beton, tak się inaczej chodzi niż po drewnie. Uuu, rusza się. No. Wielkie kaki. A te niebieskie słupki, a najbardziej ich biała góra, to są lampy, które w nocy po prostu świecą i od nas je gdzieś tam widać. Kolejny stateczek płynie. Może tym razem do nas.